Ostatnio pani też przestała ukrywać e, twarz e, własnego syna. E, Dlaczego?
Ja już to powiedziałam, mogę tylko powtórzyć, że mój syn sam o to poprosił. Odbyliśmy bardzo długą rozmowę, przemyśleliśmy tę decyzję. On sam poprosił o swoją podmiotowość, a ponieważ ja jestem zwolenniczką wychowywania dzieci w takim duchu samostanowienia o sobie i takiego traktowania po korczakowsku dzieci jak małych dorosłych, to myślę sobie, że jeśli jest taki moment w życiu takiego młodego człowieka, kiedy on mówi, chcę tego i tego i jestem tego świadomy, słucha moich argumentów, ma swoje kontrargumenty, bardzo mądrze o tym mówi, nadzwyczaj dojrzale. Zresztą dzieci teraz przechodzą bardzo szybki kurs dojrzałości, a te, które mają za sobą poważne przeżycia, mają ten kurs dodatkowo przyspieszony. To myślę, że warto się wsłuchać w to, co mówią nasze dzieci. Zresztą wie pan, ja w ogóle myślę, że żyjemy w takim świecie trochę odwróconych wektorów. To właściwie my często bywamy uczniami własnych, własnych pociech i myślę, że warto czasem wsłuchać się w to, co mówią uważniej niż zwykle.
A czy pani nie bała się tego, że pani syn przez to właśnie, że pokaże pani jego twarz, spotka się z jakimś hejtem?
Nie spotyka się z hejtem. Wie pan, myślę, że to za duże, za duże słowo. Nie, tego się, tego się nie boję. A jeśli coś takiego się w ogóle wydarzy, to myślę, że będę umiała go na to przygotować. Zresztą rozmawiamy o hejcie. On zdaje sobie sprawę, że ten świat jest najeżony tego typu zjawiskami. Zresztą bardzo okrutnymi. I, i, i tak szczerze powiem, za każdym razem myślę sobie, że, że z całego serca współczuję osobom, które w ten sposób się zachowują i, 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 i oceniają tak drugą osobę, nie mając o niej żadnego pojęcia i wylewają jakieś swoje żale i, i, i frustracje. I tak sobie myślę, że, mm, że szkoda energii na, <laughs> na karmienie się czymś tak trującym.